No chodź, co tam jest? Co tam jest ciekawego? Samochody jeżdżą daleko, tak? Chodźcie, Siluś. A tutaj wczoraj dzieciaki miały zabawę, zobaczcie. A tu zaraz za tymi krzakami są domy dla starszych ludzi. Cała ulica była bielusieńka w dymie. Dwie straże pożarne przyjechały. Masakra. Piromani. Ten dzisiaj ma w miarę lepszy dzień. Czesio! Good boy! No chodź, chodź tu szybko. I bok. Chodź tu. Nie. Tutaj ja do Was mówię z przyszłości. Materiał, który za chwileczkę zobaczycie, był nagrywany już dawno, dawno temu, na samym początku, jak się zaczynał sezon ogrodowy. Także wybaczcie ten cały bałagan, co tam będziecie widzieć w ogrodzie, no bo będzie tam troszeczkę bałaganu. Ale ja Wam tylko bym chciała powiedzieć, że do 31 sierpnia Mammotion na swojej stronie ma świetne, świetne zniżki. Także zobaczcie, wszystkie informacje macie tutaj pod spodem. A teraz Was serdecznie zapraszam do obejrzenia nowej maszyny, którą mamy w naszym ogrodzie. Ach, nic Wam więcej nie powiem. Obejrzyjcie. Czy Wy widzicie, co do nas przyszło? <laughs> Mammotion był tak zadowolony z naszej recenzji Yuki Mini, że zdecydowali się przysłać nam Luba Mini AWD. Także co? Bierzemy się za rozpakowywanie. Jak nie lubię nagrywać z mikrofonem, to jednak muszę, bo nagrywamy na dworze, a dosyć mocno wieje. Bierzemy się szybko za rozpakowywanie. Pudełko większe niż z ostatniego modelu, a tutaj na wierzchu wszystko wygląda bardzo, bardzo podobnie, moi drodzy. Mamy ładowarkę. Może fajnie było pokazać z góry, jak to wygląda? Bo zobaczcie, jak to wszystko jest zapakowane. No pełna, pełna profeska, jak zawsze. Dobra, no to ty może wyciągaj tutaj wszystko. No tu jest bardzo dużo rzeczy. Ja bym się chciała dostać, tutaj mamy zapasowe noże, moi drodzy.
Są noże.
Ja bym się chciała dostać do głównej atrakcji, czyli do kosiarki, która powinna wyglądać przepięknie. Już widzę, że wygląda przepięknie i jest biała. O ile byłam troszeczkę rozczarowana, że tamta była szara, to z drugiej strony się cieszyłam, bo jednak szara to szara. <laughs> Co ty na to?
No wygląda mega. I to są te...
Ale koła, w ogóle co to jest? Tutaj, moi drodzy, mamy 4 koła. Widzicie, dwa z przodu, dwa z tyłu. W poprzednim modelu mieliśmy tylko dwa, tak mniej więcej z tyłu osadzone. No dobra, no wyciągaj. No jak to wygląda?
Podejrzewam, że jest taki sam. O Jezu, jakie to jest ciężkie.
Cięższe?
To ciężkie. Nie ma...
Okej, dobrze wiedzieć.
Wygląda jak rajdówka.
Patrz.
No, to już są gadżety, o których ja niestety nie mam pojęcia, no bo ja się takimi rzeczami za bardzo nie interesuję. Zobaczymy, jak ją sobie setupować i zaraz się do Was odezwiemy. Mam nadzieję, że dzisiaj zdążymy wykosić trawnik. Czesiu nasz, który się bardzo wycofał, zobaczymy, czy nam będzie tym razem towarzyszył też, czy niestety nie. To się okaże. Ostatni model w ogóle jego nie... No, zero, zero reakcji, także mam nadzieję, że tym razem będzie tak dobrze. Trawę, jak widzieliście, zostawiliśmy dosyć długą, także mam nadzieję, że w tym razem uda mi się wykosić to na kwadracik, na szachownicę, bo tak bardzo chcę, a zawsze trawa jest za krótka.
Montuję właśnie kamerę, bo tu jest inna trochę.
Tam kamera jest wbudowana, zupełnie inaczej to wygląda, poczekajcie. W Yuka Mini, jak tutaj widzicie, kamera jest od razu wbudowana, ona nam tutaj wspaniale służy. Także nie wiem, będziemy musieli się z jedną pożegnać, ale tylko z jedną. Nie będzie to wielki żal, bo jedną czy drugą sobie zostawimy. Także zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Stoi sobie i świetnie nam cały czas służy. To jest bardziej takie kosmiczne jak dla mnie, a dla ciebie?
System jest ten sam co w tej mniejszej. Jest ta kamera po prostu. No i to mi się podoba, że dają od razu sprzęt do montowania. Ja lubię takie rzeczy. To taki trochę IKEA, zrób to sam.
Ale chyba dużo łatwiejsze niż IKEA, zrób to sam, czy nie?
No to jest proste, no akurat.
No, pewnie jak gdybym posiedziała, to też bym dała radę zrobić, ale...
Cztery śrubki.
A chciałam wam tylko pokazać tą antenę, jak my używamy Yuki Mini, to antenę sobie po prostu zawiesiliśmy tutaj na bok i tak jakbyście oglądali nas nie z Anglii, a z Polski czy skądś, no to tak to w Anglii wygląda. Wszystkie rury mamy na zewnątrz, no niestety. Tak to jest, ale tak, antena jest tutaj i działa nam super. Okej, wyciągamy Mini z garażu, bo musimy porównać i chcemy też zobaczyć, czy jest to ta sama ładowarka. Wygląda chyba tak samo. Nie, Radek, tamta jest dużo dłuższa. Ja już widzę, że to jest co innego. Dużo dłuższa jest. Dobra, moi drodzy, mamy jedną ładowarkę obok drugiej i jak widzimy, wyglądają one zupełnie inaczej. Ta z Luba Mini jest dużo dłuższa niż Yuka Mini, znaczy dużo dłuższa, no widzicie, jakieś 10 cm. Inna jest tutaj taka osłonka na ładowarkę, no zupełnie inaczej to wygląda. Ta troszeczkę nam się przykurzyła, bo niestety przez 2 tygodnie ostatnie, 3 tygodnie ostatnio cały czas lało, także też czekaliśmy, żeby ta trawa nam trochę podrosła. Już ładowarkę mamy podłączoną. Myślę, że może puścimy je obydwie dla porównania. Co jest fajne, moi drodzy, no akurat tu się teraz nam coś setupuje, ale co jest fajne, że obydwie z tych kosiarek są na jednej aplikacji. Tak kosiarka wygląda pod spodem i wiecie co, cały czas dla mnie jest nie do uwierzenia to, że one koszą tylko tymi malutkimi nożami. Ja po prostu jestem w szoku. No i zobaczmy jeszcze raz na te koła, bo takie koła mamy w Lubie, jeszcze mamy takie.
I to jest napęd na 4 koła, tam są tylko 3 koła.
Dobra, ona się tam, no i tutaj trochę podładuje i wrócimy do Was później. Później ma być ładna pogoda. A jeszcze co jest fajne, może ona Wam kosić na pochyle aż do 80 stopni. To po prostu wow. Moi drodzy, Radek teraz robi tutaj mapowanie ręczne. Mamy cały czas nie mamy tutaj granic zrobionych. Także on to robi, żeby wiecie, nam nie pościnało kwiatów, ani innych nie powinno, nie pościna.
Jezu, ale to jest sprzęt. Ale to wow, jak to zasuwa, jak to w ogóle poważnie wygląda. I tutaj szkoda, że nigdzie nie możemy pokazać, bo on niby kosi też przy samych krawędziach, także to byłoby fajnie zobaczyć, gdybyśmy mieli tak powykańczany trawnik przy płocie, no ale niestety nie mamy. No cały czas nie mamy tego zrobionego. Ale mam nadzieję, że wreszcie na to przyjdzie czas i to nawet w tym roku. <laughs> Ja pierdzielę, co tutaj jest w ogóle?
Ja ci
Zobaczcie, co tutaj jest w ogóle. Tutaj można sobie wykosić obrazki. Tutaj mamy serduszko do wykoszenia. Zrobimy sobie to serduszko.
No to nie.
Patrzcie, literki, można zrobić napis, można zrobić najróżniejsze rzeczy.
Choinkę.
Choinki. <gasps> Ale mega księżyc. No jestem w szoku. No i literki można właśnie, bo widziałam gdzieś, że ktoś sobie gdzieś tam ktoś napisał happy birthday czy coś takiego. Można normalnie tutaj ułożyć napis. No mega, co? No nie będziemy nic układać. Chciałabym zobaczyć, czy damy je radę koło siebie puścić jakoś, żeby zobaczyć, jakie jest nagłośnienie, Jolka. <laughs> Jakie jest nagłośnienie. No i też jak nasz Cześko będzie. Cześko na razie, tak jak mówiłam, jest troszkę wypłoszony. Tutaj też mamy takie najważniejsze przyciski na górze. Także jak widzicie, mamy duży stop, czyli to jest emergency stop. Ten przycisk tutaj Wam mówi, że albo włączacie, albo wyłączacie robota. Tutaj mamy start, czyli zaczyna nam pracę. Tutaj wraca do doku. I tutaj, jeżeli chcecie obniżyć noże całkowicie, no to obniżacie przyciskając to. To jeżeli naciśniecie stop, to automatycznie Wam się od razu luba wyłączy. Dobra, o ile w WC pokrętło macie na górze, żeby sobie dobrać długość trawy, no to tutaj macie, widzicie, w aplikacji. I tutaj jest o 5 cm wyższa, czyli możecie lecieć od 20 cm do 65. Ja bym ustawiła na próbę, Radek, może 50. No, ta trawa ma na pewno, zobacz, ona jest bardzo, bardzo długa, bo żeśmy jej dosyć długo nie kosili.
Ustawiłem prędkość, bo można ustawić prędkość. Prędkość koszenia.
Zobaczcie, można też ustawić prędkość koszenia, tak?
Dałem na maksa.
Możecie też właśnie, jeżeli chcecie robić paski, no to sobie patrzycie, jak te paski wyglądają. Czy mają być prosto, czy mogą być w poprzek, czy random, jakiekolwiek.
Może być random.
Teraz zróbmy po prostu jeden pasek, przelecimy nową lubą, a obok przelecimy juką. Ja chciałabym zobaczyć, jak one są głośno, jak jedna do drugiej ma się i jak szybko właśnie się poruszają.
Mhm.
I co tutaj jest w lubie innego, to ona się jeszcze bardziej nadaje na właśnie takie nierówne tereny. Nasz naprawdę tutaj też jest nierówny. Czesio tutaj też, to co Luna robiła, to w porównaniu z tym, co robi Czesio, to jest jeszcze... To, co Luna robiła, to było nic. Czesio tutaj po prostu z tym trawnikiem tak szaleje. Czesio, czy wiecie, co Czesław robi? Ten, co tam idzie właśnie, wykopuje dżownicę. Wyciąga je delikatnie zębami, a później się w nich tarza. No, także <laughs> mamy pełno dziurek w ogrodzie.
Tutaj jest troszkę więcej opcji, zobacz, bo szachownicę nawet można sobie ustawić.
No dlatego ja ci cały czas mówię, aha, szachownicę taką powykrzywianą, tak? Wiem, że jakiś diamond też jest.
Można też zrobić takie coś.
Aha, takie nie, takiego czegoś nie chcemy.
Albo takie. Zigzag. Albo...
Albo zwykłe koszenia, tak?
Mhm.
To my to mieliśmy zawsze.
Patch order, zigzag first.
Perimeter first.
Aha, że chodzi czy pierw granicę, czy pierw wszystko, tak?
Mhm.
No obojętnie. Pierw zrobimy zwykły pasek. Ok, tym się zaraz pobawimy, a pierw jedziemy, jak chcę mówię, porównać tą głośność. Wyłączyłam mikrofon, żeby mieć tutaj taki prawdziwy dźwięk. No i co, będziemy zaraz startować z Lubą, tak? Cichszy jeszcze jest. Czy on jest jeszcze, on jest jeszcze cichszy chyba, nie? No ale widać, że jest wykoszony, spoko. Na piątce jest ok. Pamiętajcie, bardzo ładnie. Ej, zobacz, jak ta trawa jest skoszona. Dałam na 5 cm, bo chcę tylko widzieć, zobaczcie, tu jest różnica, od razu widać jeden pasek. Tutaj jest koszone, tutaj nie. Dobra, leci nasza Luba. Słyszycie, jak to cichutko jest? Zaraz zobaczymy, jak jakąś trawę wyższą zacznie kosić, bo tutaj za wysoka to ona nie jest. Na razie się ustawia, patrzcie, jakie dziury ma. Widzicie właśnie te dziury tam? O tym ja mówię. Mamy pełno takich miejsc w ogrodzie. Kurde, no nie wiem, czy ona jest cichsza niż tamta, czy tamta też jest taka cicha. Także dobra, posłuchajmy jeszcze raz tej. Co, mój maleńki piesku, nie boisz się, nie? A posłuchajmy Yuki Mini. Ona już kosi też? Okej, ta jest troszeczkę głośniejsza. Ale to tylko jak się kucnie, to to słychać tak naprawdę, bo... Ale ona jest zakurzona? Bo jak jesteście z daleka, no to w ogóle nic nie słychać. Znaczy z daleka, jak stoicie, to ich praktycznie nie słychać. Ta jest zdecydowanie wolniejsza.
Tak.
No, dużo wolniejsza i to widać, bo zobaczcie, jak ta sobie powolutku jedzie. A zobaczcie, jak Luba nam zasuwa. No, Luba sunie po prostu. No, naprawdę zasuwa Luba. W porównaniu do tamtej, nie? No i to mnie znowu najbardziej cieszy, że nasz tutaj bohater w ogóle nie jest... No, nie zwraca w ogóle zupełnie na nie uwagę. Zupełnie jego one nie interesują. Czesiu, ty jesteś taki mądry.
I ta ma napęd na 4 koła i nie sprawia jej żaden problem wjeżdżanie w te dziury u nas w trawniku.
A te dziury naprawdę mamy spore. Zobaczcie, no tutaj o na przykład, zobaczcie. No to patrzcie, jak ja tutaj dam stopę, jaka jest... Nie wiem, jak to zrobić, żebyście wy widzieli. No widzicie, jaki jest spadek? To mamy naprawdę spore dziury i pełno takich małych dziureczek. No z tego względu, no bo mówiliśmy przedtem łąka. Kiedyś to w ogóle tutaj stał basen i tą wielką dziurę mamy. No ale przedtem łąka, a teraz Czesław nam wykopują trawkę. Ale niech wykopują, ja tam nie mam nic przeciwko temu. Jak im dobrze, to niech wykupują. To sobie normalnie leci. Skosić nam może do 1500 metrów kwadratowych. Nasza tutaj zieleń wynosi 120 metrów, tylko te, gdzie są zielone obszary, gdzie jest trawa.
I na jednym ładowaniu kosi nam dwa razy. Czyli no jedno ładowanie przypuszczam, że będzie około 250 metrów. Super. Wiem może, że troszeczkę sobie za dużo zostawiliśmy jednak za wysoką, nie? Trawę. No ale chciałam, żeby było widać tą różnicę przy szachownicy, bo mówię, tą trawę mamy naprawdę, naprawdę bujną. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, mamy tutaj jedną koło drugiej. Możecie sobie porównać, jak one wyglądają razem. Która Ci się, Radek, bardziej podoba?
Ta z czterema kółkami.
Ta z czterema kółkami, czyli Luba. Ta jest cichsza, dużo cichsza. Kurde, mamy już sierpnia, a ja dopiero jestem <laughs> przy Wigilii, moi drodzy. 24 School Beauty. Tu mamy Charlotte Tilbury Pillow Talk i to mamy Blush Wand, czyli taki blush. One chyba są w tubce, jak się nie mylę. Kolor jaki mamy? Pillow Talk Pink Pop. Pink Pop. Ups! Nie, nie bój, Czesiulinkuś. Czesiulu, nie bój, to pani tylko coś wypadło, no. Chodź tu koło mnie. Chodź koło mnie, zobacz, co tu jest. Co tutaj mamy? Co tu mamy? Bardzo wieje i Czesiek jest troszeczkę przerażony. Good boy, idziesz jednak na dwór, tak? Nie boisz się. Dobrze, a właśnie się boi. Widzicie, bo rusza nam się tutaj to nad spa i on się po prostu boi. Moja bojąca dusza. Ale dobra, wróćmy do kalendarza. Róż, otwórzmy to. Jak się nie mylę, to są takie w tubce. <clears throat> Tak. Czy chcemy to teraz otworzyć? Może nie teraz, ale przypuszczam, że sobie na dniach zrobię jakiś taki ładny makijaż. Chodzi za mną ostatnio właśnie Taki full make-up z podkładem, z różem, z rozświetlaczem, z bronzerem. Myślę, że coś wymyślę. Nie miałam tego różu przedtem. No widać, że to jest produkt droższy. Ogólnie moim zdaniem Charlotte Tilbury zawsze przykłada wielką, wielką wagę do tego, jak jej produkty wyglądają. I to widać. Także tu mamy to. A 24 w Selfridges. Okej, tutaj mamy mgiełkę i to jest mgiełka Brazilian Crush Cheriosa, czyli mamy Black Amber Plum i Vanilla Woods, czyli bursztyn i drzewo waniliowe. No ciekawe, jak to będzie pachniało. Brzmi, wygląda jak zapach taki letni, ale brzmi troszeczkę jak zimowy? Nie myślicie? Mgiełka perfumowana. O, to są takie typowe mgiełki. One się nie utrzymują długo, ale spoko, tak wiecie, do pracy się wypryskać w sam raz. Także 24. Powiem Wam, że nawet fajnie to wygląda. Tutaj bardzo proszę nasze pomidorki, a mam chęci na fasolkę po bretońsku. Powiedziałam do Radka, był w polskim sklepie, kupił fasolę, już się tutaj moczy, a ja, co prawda jest wcześniej, dopiero jest 14, ale właśnie sobie zrobię wcierkę z Anwen, tym razem tą, bo ja sobie je zmieniam raz Anwen i raz z Bio Only Mam i oczywiście sobie wmasuję. Miałam zamiar zrobić Phila Kinleya we włosy, ale chyba jednak zrobię tylko to, a pod prysznicem sobie zrobię Olaplex z kalendarza. I taki będzie plan, bo chciałabym jeszcze włosy na jutro wyprostować. Radzio zrobił
Chicken chow mein.
chicken chow mein, czyli kurczaka z makaronem.
Radzio umie gotować. No, żeby nie było.
No i się zaczęło. Widzicie tą ulewę? Czy wy ją widzicie? Czesiulo, ty widzisz, tak? Widzisz i patrzysz i zły jesteś, że na dworze nie możesz być. Ale daje. Przed chwileczką zdążyłam pranie ściągnąć, bo widziałam, że się zacznie. Wow, długo już tak u nas nie padało. Bardzo długo. Prawda, Czesiuluś? Cześć, kochanie. Pokażesz się wreszcie troszkę z bliska. Pokażesz się z bliska? Czesiula! <laughs> Bardzo nie lubię, jak do niego z kamerą podchodzę. Ale zobaczcie, jak on się pięknie błyszczy. To, że się błyszczy, to nic. Ale zobaczcie, jaki siwy pyszczek ma. Mój siwusek, staruszek. Moje kochanie maleńkie, tak? Taki piękny piesek w brzuchu im buczy. Taki przepiękny jesteś. Boże, jaki piękny.
Trzeba delikatnie z pieseczkiem moim cały czas, prawda? Bardzo delikatnie. Bardzo delikatnie. Pani kocha. Tak. Pani bardzo kocha, wiesz? Jesteś najkochańszym pieskiem na świecie. Już denerwujemy się. Okej, zostawiamy. A ja, jak widać, siedzę z Olaplexem na głowie. Już chyba jakieś 50 minut, także zaraz będę szła i zmywała. Myślałam, że prostuję sobie włosy jeszcze dzisiaj, póki Radosław jest, bo Radek mi zawsze je tam z tyłu jeszcze kontroluje. No ale nie, nie dałam rady, Radosława już nie ma, a ja nie chcę, wiecie, chodzić we włosach gdzieś, gdzie mi tam coś z tyłu odstaje. Także może sobie zakręcę jutro, albo może po prostu upnę, wyprostuję sobie jutro. W każdym bądź razie, zaraz pójdę zmyć. Jest co prawda godzina dopiero 16:20, moi drodzy. Wiecie, że ja absolutnie jeszcze nie szykuję się do snu. Ja nigdy tak szybko spać nie chodzę, ale właśnie chciałabym sobie zrobić taki, wiecie, taki bardzo powolny wieczór. Wczoraj miałam czas na sprzątanie, także co zaglądasz? Także wczoraj było sprzątanko, a dzisiaj właśnie taki dzień na relaks. A, jeszcze coś wam chciałam powiedzieć. Ten zapach, co Wam pokazywałam w kalendarzu, ten zapach pachnie jak z tej samej marki ten balsam do ciała, co mam. Muszę sprawdzić, czy to jest ta sama wersja zapachowa, ale Wam mówiłam, że to jest najpiękniejszy zapach balsamu do ciała, jaki mam i to pachnie identycznie. Także to chyba jest ten sam zapach. Pięknie wyglądam, prawda? No przepięknie. Dobra, po 2 godzinkach na włosach, Boże, zobaczcie, jaką mam fryzurę przepiękną. Po 2 godzinkach na włosach czas zmyć Olaplex. Ja już Wam pokażę, jakiego szamponu obecnie używam. Bez zmian chyba. Elvive. To jest ten szampon z olejkiem. Powiem Wam, że to jest jeden z lepszych szamponów, jaki używałam naprawdę przez długi, długi czas. Także taka fajna polecajka. Jeśli chodzi o odżywkę, to myślę, że zużyję sobie tą tutaj Garniera. Ja ją też kupiłam, pamiętacie, w drodze do Zanzibaru. Szampon skończyłam, została mi się odżywka i została mi się maska. Takie będzie zakończenie z moimi włosami. Do twarzy cały czas używam CeraVe, tego zielonego, jakby ktoś był zainteresowany. A pod prysznic to jest Radox Feel Radiant, to jest Strawberry Raspberry Shower. Że powiem Wam, że taki przyjemny, taki fajny, tak ładnie pachnie. Dosyć szybko się kończy. Czyli wygląda na to, że mało wydajny, bo tak naprawdę Radek się kąpie w domu tylko 2 razy w tygodniu, ogólnie to się kąpie w pracy. Wiecie co? Ogólnie fajnie Radek ma właśnie w pracy. On w pracy, moi drodzy, w godzinach pracy ma też czas w godzinach pracy. Czujecie? To jest wszystko tak wyliczone, że to jest w godzinach pracy. Ma też czas na prysznic. Czujecie? W godzinach pracy. Rewelacja. Mega, mega. Także on zawsze się tam myje w pracy, w domu tak naprawdę, tak jak mówię, tylko w weekendy albo przed jacuzzi. A tak to w pracy, tak to wszystko ja tutaj zużywam, dlatego mi będzie tak powolnie szło. Ale tak jak mówię, chcę to wszystko dokończyć. A może Wam jeszcze pokażę też Co tu jeszcze mam? Do dokończenia mam też tą odżywkę, to już końcóweczka. O, może teraz ją wymieszam z odżywką z Aveeno. Mam też, to już nie taka końcówka, to cały czas dosyć sporo tutaj jest w opakowaniu, z tego Charlesa Warringtona, ale nienawidzę tej odżywki. Jakie jest inne zastosowanie na odżywki? Napiszcie mi. I mam też Vatika, ale tą dopiero niedawno włączyłam tutaj do pielęgnacji swojej włosowej. To jest Vatika miodowa. Vatika miodowa też bardzo fajnie mi się sprawdza. Ja Wam mówiłam, że ja właśnie chciałabym mieć taki jeden szampon, jedną odżywkę. Przypuszczam, że mi się to nie zdarzy i myślę, że to nie będzie za dobre, ale postaram się ograniczyć do dwóch w tym samym czasie, czyli dwa szampony, dwie odżywki w tym samym czasie, żeby jednak jakieś urozmaicenie dla tych włosów też było, aczkolwiek nie wiem, jak włosy się na to zapatrują. Jeśli macie coś fajnego do włosów, co Wam się ostatnio bardzo fajnie sprawdziło, to napiszcie, dajcie znać. Nie to, żebym poszukiwała, ale wiecie, będę miała na zapas. Dobra, idę myć te kudły. No ja już dawno wykąpana, włosy już w sumie chyba prawie, że wysuszone, mogę ściągnąć, znaczy wysuszone. Jeśli chodzi o takie suszenie, wiecie, ręcznikowe, to myślę, że już są też ok. Zaraz tutaj coś damy, jakiś olejek. A ja przyszłam sobie zrobić kolację. Dostałam dobrą buratę w Aldim, tą taką, o zresztą Wam pokażę. Czemu by Wam nie pokazać? Taką buratkę dostałam i muszę ją zrobić, bo ona jest tylko do 8, czyli do jutra. Także zaraz ją sobie zrobię z sałatką. Co prawda sałatę, którą mam, nie za bardzo do buraty mi pasuje, ale może sobie zrobię pomidory tylko z buratą? Co wy na to? A tutaj już właśnie mam gotowe śniadanko na jutro i na pojutrze. Tu jest po prostu chia w mleku kokosowym, do tego mam borówki już tam, do tego mam troszeczkę odżywki białkowej i do tego mam truskaweczki. Także tak, to idzie do lodówki się jeszcze na jutro, moi drodzy. Na rano, wiecie, w lodówce to musi się schłodzić, chia musi pochłonąć wszystkie wartości odżywcze, żeby zapełnić mi brzuszek na jak najdłużej. Tutaj już sobie dałam troszeczkę sałaty, nie za dużo, ale trochę. Biorę sobie, moi drodzy, michę, <laughs> pomidoreczki, o Jezus, włączyła mi się twarz, pomidorki, no i taka będzie kolacja. W sumie okej, w sumie na pewno zdrowsza, ale ta musztarda cały czas ze mną chodzi, także być może sobie zrobię kromkę chleba z musztardą. Nie wiem, czy wiecie, jeśli tutaj długo ze mną jesteście, ja uwielbiam musztardę i kiedyś przeczytałam, że jedna łyżka musztardy dziennie zapobiega Alzheimerowi. Pewnie to nie jest prawda, wiecie, o co chodzi, mam nadzieję, że jest. Ja musztardę kocham i uwielbiam. Mogłabym ją jeść codziennie. Ja często używam musztardy ogólnie zamiast masła, wiecie? Bo tak jak mówię, uwielbiam, naprawdę uwielbiam. Uuu, jaka prawdziwa burrata! <gasps> Zaraz wam pokażę. Wow, ale Aldi! Pamiętam, że już miałam tą buratę, ale nie pamiętam tego dzióbka, że tutaj było to tak wiązane, zrobione jak prawdziwa burata. Wygląda to przepięknie. Troszeczkę soli, no bo pomidorki, mnóstwo czarnego pieprzu, bo pieprz uwielbiam. I kromeczkę chleba. Tutaj akurat wymieszałam mąkę zwykłą z mąką żytnią i dodałam ziaren. To jest z przepisu chleb portugalski, jeśli sobie pieczycie w domu chleb. Tylko właśnie ja często mieszam mąki, no i zawsze, zawsze, zawsze dodaję do tego ziaren. Kiedyś nie dodawałam, ale moja mama właśnie mi powiedziała. No i kolacja gotowa. <laughs> Powiem Wam, że znalazłam fajny kanał na YouTubie. Nazywa się on After Work Channel. I po prostu dziewczyna mówi o swoim denkowaniu. Zebrała wszystkie produkty z całego domu i sobie je teraz powoli denkuje. I co miesiąc robi taki update. Podoba mi się. Fajnie to zrobiła w taki fajny sposób. Nie tylko, że siedzi i gada, wiecie, przy kamerze, tylko faktycznie ich używa i po prostu jak ma chwilę, jak zużyje, to bierze i mówi, zużyłam. Fajnie, bardzo fajnie to zrobione. Jeśli chodzi o zużywanie dobra, to ja się też biorę za zużycie tych maseczek. Tej maseczki. Ta maseczka, powiem Wam, to jest Oriena z Aloe Vera. Ona jest naprawdę fajna, nic mnie nie podrażnia, fajna cera po niej jest, także biorę się za to, używam. Powiem Wam, że cieszę się, że tak się szybko wykąpałam. Tak mi się teraz wydaje, że mam tak dużo czasu i tak naprawdę na spokojnie, na spokojnie się po prostu do tego snu przygotowuję. Znaczy przygotowuję, wiecie o co chodzi. Taka jestem, nie mam nic tak naprawdę do roboty. Z Czesiulkiem byliśmy razem z Radkiem i Radek jeszcze z nim wyjdzie, jak wróci z pracy. Także biorę się za tą maseczkę i co, jest godzina 8. Mam nadzieję, że dzisiaj tak przed 10 będę w łóżku. Obiecałam sobie zmiany, jeśli chodzi o to. A, widzicie, ja już prawie 2 tygodnie używam, no nie, dopiero 10 dni używam tego magnezu i mogę Wam powiedzieć, że jest zmiana, jeśli chodzi o sen. Naprawdę, naprawdę. Wybudzam się, tak i owszem jeszcze, ale dużo szybciej od razu zasypiam. Czuję się bardziej wypoczęta. Nie wiem, jak to działa, może placebo, może nie, ale opinie ma świetne. Czuję się dużo bardziej wypoczęta i naprawdę wydaje mi się, że to działa. Mało tego, jeśli chodzi o ich kolagen, to też jest coś świetnego. Teraz tutaj coś mam jakiś, nie wiem, coś mi wyskoczyło, rzadko kiedy mam jakichś gości tutaj na twarzy, ale ich kolagen też Radek do mnie mówi, codziennie rano wstaje, a Radek mówi, Boże, jak ty ładnie wyglądasz. Często Radek mi mówi, że ładnie wyglądam, ale mi mówi, że moja cera zupełnie inaczej wygląda. I ja też już zaczynam widzieć. Ja Wam mówiłam ostatnio, że nie wiem, czy to produkty, czy kolagen. Przestałam używać tych produktów i piję tylko kolagen. I jak na razie nie zapeszam. Jak na razie chyba jest ok, chyba są jakieś rezultaty, ale czy 10 dni mogą być rezultaty? Ponoć niektórzy tam mieli. Nie wiem. Nie wiem. Dobra, biorę się za to maseczkowanie. Co tak zaglądasz, Czesiuluś? Co zaglądasz, moje kochanie? Tam idź do zabawki. Napełniła ci pani smaczkami. No.
Napełniła pani smaczkami. Krzyczą dzieci, tak? A ja, moi drodzy, sobie ostatnio skróciłam wszystkie paznokcie, tak jak widzicie, do maksimum. Po prostu maksymalnie. I teraz sobie pomalowałam je tym zielonym lakierem z Nexa. Przepiękny lakier. Pokażę Wam w ciągu dnia, bo no wiecie, to światło sztuczne tak nie oddaje, tak jak powinno oddawać, ale po prostu jest rewelacyjny. Mam bardzo suche dłonie. Muszę zaraz je sobie posmarować kremem, ale teraz muszę poczekać, aż mi lakier wyschnie. Tak, Cześko? Trzeba poczekać, aż lakier wyschnie. Ale przepiękny. Wiem, że już jesienny, ale na dworze troszeczkę dzisiaj jesień, to i na paznokciach jesień.